Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej prezydenta miasta stołecznego Warszawy Rafała Trzaskowskiego i kandydata na prezydenta Polski oraz burmistrza miasta Ostrzeszów Patryka Jędrowiaka. Panie prezydencie, i burmistrzu może. Od burmistrza zaczniemy. Oddaję głos.
Szanowni Państwo, dzisiaj spotykamy się tak naprawdę po 5 latach. 5 lat temu pan prezydent odwiedził Ostrzeszów, kiedy to tłumy naszych mieszkańców i gości przywitały go na rynku w Ostrzeszowie. Dzisiaj konwencja inna. Ja się bardzo cieszę, że w ogóle mogliśmy powtórzyć tę wizytę. Wcześniej spotkaliśmy się, rozmawialiśmy o tym, jak Ostrzeszów przez te 5 lat się rozwinął. Nowe zakłady pracy, nowe miejsca rekreacji, ale też ważny element dzisiejszej wizyty, czyli spotkanie w zakładzie z długoletnią tradycją. Tradycją sięgającą naprawdę wielu, wielu lat i produktami znanymi w całej Polsce. Cieszę się, panie prezydencie, że możemy pana po raz kolejny gościć, że tym razem ta wizyta ma nieco inny charakter, ale jestem przekonany, że nasi mieszkańcy też dzisiaj chętnie przyjadą na spotkanie do Ostrowa Wielkopolskiego. Więc jeszcze raz witamy w Ostrzeszowie, cieszymy się na tą wizytę i ja ze swojej strony życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie burmistrzu, za zaproszenie do Ostrzeszowa. Kontynuuję swój objazd Wielkopolski, kolejny region. Bardzo się cieszę, że jestem właśnie tutaj, dlatego że po pierwsze miasto się rewelacyjnie rozwija i widać to nawet po tych 5 latach olbrzymią różnicę, ale również dlatego, że jesteśmy właśnie w zakładach Polleny w Ostrzeszowie i to pokazuje, w jaki sposób nasze własne rodzinne firmy mogą się dobrze rozwijać, dawać miejsca pracy, dbać o środowisko, przyczyniać się do tego, że takie miejscowości jak Ostrzeszów mogą się rozwijać. Bardzo się z tego cieszę, że takie firmy funkcjonują, że są znane w całej Polsce, bo kto z nas nie zna mydła Biały Jeleń. Ci wszyscy, zwłaszcza którzy się borykają z alergiami, z przeróżnego rodzaju problemami zdrowotnymi, właśnie korzystają z tego typu produktów, które są hipoalergiczne, a tutaj w Ostrzeszowie cała gama takich produktów jest produkowana, produktów, które są bardzo konkurencyjne, produktów, które są zdrowe, produktów, które są produkowane dzięki rodzimym polskim maszynom, produkowanym pod Pruszkowem, ale właśnie ze współudziałem tutaj techników z Ostrzeszowa. I właśnie takie firmy zapewniają nam bezpieczeństwo, dlatego że, drodzy Państwo, jeżeli mówimy jasno o patriotyzmie gospodarczym, mówimy o tym, że właśnie powinniśmy dbać o to, żeby polskie firmy się mogły rozwijać, żeby mogły dobrze funkcjonować na rynku polskim, ale również mogły funkcjonować na rynku europejskim, powinniśmy zrobić absolutnie wszystko, żeby stworzyć do tego odpowiednie warunki. Takie firmy dobrze współpracują z samorządem, dbają o środowiska, tworzą nowe miejsca pracy, No i oczywiście również są powodem do dumy lokalnych społeczności, co bardzo istotne. Ale dla nas wszystkich dzisiaj w tych trudnych czasach ważne jest bezpieczeństwo. Oczywiście kwestia bezpieczeństwa odmienianego przez wszystkie przypadki to wzmacnianie naszych zdolności obronnych, to zabezpieczanie naszej granicy, ale to również jest patriotyzm gospodarczy, dlatego że wzmacnianie naszych firm, wzmacnianie naszego rolnictwa przyczynia się do tego, że jesteśmy dużo bardziej bezpieczni i gotowi na wszelkiego rodzaju sytuacje. Choćby szare mydło. Przecież to właśnie szare mydło jest potrzebne do tego, żeby w trudnych sytuacjach radzić sobie i w trudnych sytuacjach, żeby lekarze mogli się nim posługiwać. Mało kto o tym wie, a warto o tym wspomnieć, bo to się też po prostu przysłuży naszemu bezpieczeństwu. Kiedy załamywały się łańcuchy dostaw w całej Europie, na całym świecie, wtedy zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że musimy stawiać na własne rodzinne firmy. Cieszę się, że tutaj przyjechałem. Rozmawialiśmy o tych wszystkich problemach, z którymi borykają się polscy przedsiębiorcy. Oczywiście przede wszystkim o inflacji, która rosła przez te ostatnie lata w sposób lawinowy. Na szczęście ostatnio inflacja została w pewnym sensie, jej wzrost powstrzymany w pewnym stopniu, chociaż dalej oczywiście niestety ceny rosną. Rozmawialiśmy o cenach energii, dlatego że one mają bardzo duży wpływ na konkurencyjność naszych przedsiębiorstw. Musimy zrobić absolutnie wszystko, żeby te ceny energii były jak najniższe. Rozmawialiśmy również oczywiście o tym, jak zapewnić warunki do rozwoju polskiej przedsiębiorczości. Ja szykuję taki program, bardzo konkretne rozwiązania, które właśnie wynikają z dziesiątek, ba setek rozmów, które przeprowadziłem z naszymi przedsiębiorcami. Oczywiście chcemy wyjść poza te truizmy, bo trzeba oczywiście powtórzyć o tym, że najważniejszy jest jasny i przejrzysty system podatkowy, który się nie zmienia z tygodnia na tydzień. Prezydent jest od tego, żeby tego pilnować, żeby wszystkie ewentualne zmiany były dobrze przygotowane, żeby one były skonsultowane z przedsiębiorcami, żeby był zawsze czas na ich wcielenie w życie. Ale chcemy wyjść poza tylko i wyłącznie tego typu konstatacje i przygotować cały pakiet rozwiązań, które przyczynią się do tego, że polskie przedsiębiorstwa będą mogły się lepiej rozwijać. Bo tak jak mówimy, dają miejsca pracy, nasi przedsiębiorcy płacą tutaj podatki, ale również zapewniają nam bezpieczeństwo, zapewniają nam niezależność, zapewniają konkurencyjność polskiej gospodarki. A tak jak tutaj Pollena w Ostrzeszowie są również powodem do dumy, dlatego że jesteśmy wszyscy dumni, kiedy zwiedzamy, widzimy tego typu przedsiębiorstwa, które mogą konkurować z przedsiębiorstwami na całym świecie, które pokazują, że sami jesteśmy w stanie tworzyć maszyny, myśl, techniczną, że nie musimy się posiłkować tylko i wyłącznie rozwiązaniami, które przychodzą do nas z całego świata. No a poza tym to, co najważniejsze, że jesteśmy w stanie produkować produkty, które są konkurencyjne, produkty, które są zdrowe, produkty, które są popularne wśród Polek i Polaków. I o to dokładnie chodzi, drodzy Państwo, dlatego że to jest właśnie zdrowy rozsądek. Popieranie tego typu rozwiązań, które będą czyniły życie naszych przedsiębiorców łatwiejszym i poprawiały konkurencyjność naszej gospodarki. Na tym właśnie dzisiaj, w tych trudnych czasach polega zdrowy rozsądek, o którym przez cały czas mówimy. Więc jeszcze raz wielkie podziękowania dla pana burmistrza za zaproszenie. Bardzo jestem dumny z tego, jak Ostrzeszów się zmienia i jak zmieniają się te miasta w całej Polsce, ale tutaj w Wielkopolsce, kiedy przypominam sobie te wizyty przez te ostatnie lata, właściwie po każdej takiej wizycie widać, jak te nasze małe ojczyzny się zmieniają. No i wielkie oczywiście również podziękowania dla pana prezesa i dla zarządu firmy Pollena za to, że mogłem zwiedzić tę fabrykę. No i poczuć dumę z polskich produktów, drodzy Państwo. A tak jak mówię, wszyscy mydła Polleny z Ostrzeszowa znamy. Dziękuję bardzo.
Mamy czas na kilka pytań.
Dzień dobry, Alan Luto, TVN24. Panie prezydencie, chciałem dopytać o to konkretne oferty dla przedsiębiorców, o których pan wspomniał. Czy mógłby pan powiedzieć, jakie to konkretne pomoce, jaki konkretny program ma pan dla przedsiębiorców? I druga kwestia to finansowanie telewizji Republika zarządów Prawa i Sprawiedliwości z publicznych pieniędzy. Na jaką misję szły te publiczne pieniądze i jak pan skomentuje decyzję o koncesji dla telewizji Republika?
Drodzy Państwo, szykujemy ten pakiet, dlatego że rozpoczęliśmy kampanię wyborczą dosłownie kilka tygodni temu. Ja od miesięcy jeżdżę po całej Polsce i spotykam się z przedsiębiorcami, wsłuchuję się w ich postulaty i na tej podstawie przygotuję pewien pakiet rozwiązań, który oczywiście najpierw skonsultuję, porozmawiam o tym z ministrem finansów, dlatego że chcielibyśmy od razu wcielić przynajmniej część tych rozwiązań, nie czekać nawet na wybory prezydenckie. Natomiast oczywiście ten pakiet będzie potrzebny do tego, żeby jasno również mówić o tym, jaka ewentualnie będzie konsekwencja wygranych przeze mnie wyborów prezydenckich. Że będziemy mieli prezydenta, który będzie niezależny, który będzie się wsłuchiwał w głos naszych przedsiębiorców. I jeżeli rząd nie będzie chciał wcielić niektórych z tych rozwiązań, które ja zaproponuję, no bo to jest oczywiście najprostsza ścieżka i najbardziej efektywna, to ja wtedy wezmę sprawę w swoje ręce i będę zgłaszał swoją własną inicjatywę. Myślę, że dosłownie w przeciągu najbliższych tygodni ten pakiet będzie gotowy, będziemy go prezentować i rozmawiać już wtedy o konkretach.
Natomiast jeżeli chodzi o państwo PiS, no wszyscy państwo widzieli, co działo się przez 8 lat rządów PiSu, kiedy pieniądze publiczne były wydawane w celach partyjnych. Widzieliśmy Fundusz Sprawiedliwości, widzieliśmy mnóstwo innych przykładów, w których pieniądze publiczne były używane do prowadzenia kampanii wyborczej, które były używane do tego, żeby wspierać jedną partię. To jest coś absolutnie niebywałego. Nigdy nie mieliśmy do czynienia z takim procederem na taką skalę i z taką bezczelnością. No i widzieliśmy również wspieranie z pieniędzy publicznych partyjnej telewizji. Nie skończyły się czasy partyjnej TVP, w związku z tym PiS zrobił absolutnie wszystko, żeby inwestować pieniądze w inne partyjne telewizje. Używał do tego, jak słyszymy, środków publicznych. Telewizje, które dzisiaj przejęły tę niechlubną rolę dzielenia polskiego społeczeństwa, atakowania ludzi, pomówień, manipulacji, bardzo często kłamstw. Widzieliście państwo tę kampanię nienawiści, którą Telewizja Republika rozpoczęła i rozkręciła, jeżeli chodzi o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. No, absolutny skandal. I dzisiaj wiemy, że to wszystko działo się za publiczne pieniądze. Ja uważam, że też wszyscy powinniśmy z tego wyciągać konsekwencje na przyszłość.
Dzień dobry, Agata Gwizdała, Telewizja Polsat, Polsat News. Panie prezydencie, poprosiłabym o komentarz do sytuacji ze spotkania wczoraj w Ciechanowie z pana kontrkandydatem Karolem Nawrockim, kiedy jeden z uczestników tego spotkania, ksiądz proboszcz jednej z parafii, zasugerował Karolowi Nawrockiemu, by ten, jeżeli spotka się z profesorem Dudkiem, to tutaj cytat, wymierzył mu prawy, prosty lub lewy. Jak czytać takie słowa i jak potencjalnie by pan zareagował, gdyby taka sugestia w stosunku do kogokolwiek pojawiła się na spotkaniu organizowanym przez pana?
Ja byłem zawsze do tej pory przekonany, że Kościół katolicki uczy o nadstawianiu drugiego policzka, a nie do wymierzania sprawiedliwości. To jest coś absolutnie niebywałego, żeby nawoływać na spotkaniach politycznych do tego typu zachowań, do agresji. I jeszcze do tego robi to ksiądz proboszcz. Naprawdę niesłychane, bez precedensu. Ale mnie dużo bardziej niepokoi reakcja pana Nawrockiego, dlatego że, drodzy państwo, no na spotkaniach mogą się różne rzeczy zdarzyć, ludzie mogą zadawać różne pytania. Natomiast to, że pan Nawrocki podziękował za taką sugestię, skłonił się, jakby uznając, że to jest w ogóle świetny pomysł, to jest coś niebywałego, dlatego że no spodziewalibyśmy się zupełnie innej reakcji, reakcji, która jasno potępi nawoływania do przemocy. No ale widać, że kandydat PiSu tego typu nawoływania uważa za coś całkowicie naturalnego i chyba myśli w podobny sposób. Przecież szczyci się tym, że jest bokserem. No, czekamy na jasną reakcję, dlatego że brak reakcji po prostu świadczy o tym, że kandydat nie widzi nic złego w tego typu zachowaniach.
Dzień dobry, Paula Borowska, TVP Info. Panie prezydencie, ja chciałam zapytać o to, co pana zdaniem jest najważniejsze w tych wyborach. Bezpieczeństwo, inflacja czy inne aspekty i też co się z tym jednocześnie wiąże, jakie zagrożenia na dziś widzi pan w kontekście przyszłości Polski?
Drodzy Państwo, zacząłem w Gliwicach mówić o tych najważniejszych wyzwaniach i to podtrzymuję, dlatego że jeżeli mówimy o kwestiach bezpieczeństwa odmienianego przez wszystkie przypadki, dlatego że to oczywiście bezpieczeństwo militarne, bezpieczeństwo naszej granicy, bezpieczeństwo energetyczne, cyberbezpieczeństwo, czy w końcu właśnie bezpieczeństwo żywnościowe, bezpieczeństwo, które jest zapewniane przez konkurencyjność naszych firm, to jest dokładnie to, o czym rozmawiamy w całej Polsce. Jeżeli mówimy o kwestiach związanych z patriotyzmem gospodarczym, to jest dokładnie to i o sytuacji gospodarczej w Polsce, o czym mówi większość polskich rodzin. Czy w końcu, jeżeli mówimy o szansach dla wszystkich miast w Polsce, żeby mogły się rozwijać, tak jak może rozwijać się Ostrzeszów, to jest dokładnie to, o czym większość Polek i Polaków w tej chwili mówi i dlatego uważam, że w kampanii wyborczej powinniśmy się właśnie koncentrować na tym. Wszyscy, drodzy Państwo, wiecie, jakie ja mam poglądy, od wielu lat ich nie zmieniam, natomiast czymś całkowicie naturalnym jest, że w kampanii wyborczej mówi się o tych sprawach, o których mówią Polki i Polacy, a rzeczywiście bezpieczeństwo dzisiaj w tych niepewnych czasach geopolitycznych jest sprawą nadrzędną. Trwa wojna w Ukrainie. My oczywiście dalej będziemy wspierali Ukraińców w tej wojnie, bo walczą za nasze bezpieczeństwo i będziemy wspierali aspiracje europejskie Ukrainy. Zmieniła się administracja w Stanach Zjednoczonych, w związku z tym ja podchodzę do tego spokojnie, ale musimy Amerykanom tłumaczyć, że nasze bezpieczeństwo jest w najbardziej istotnym interesie Stanów Zjednoczonych i stabilności Europy. W związku z tym rzeczywiście nic dziwnego, że o tym mówimy. I również my wszyscy inwestujemy w bezpieczeństwo, bo program Warszawa Chroni, który ja wprowadziłem miesiące temu, doprowadza do tego, że również samorządowcy biorą na siebie część odpowiedzialności za bezpieczeństwo. Razem współpracujemy z innymi samorządowcami, jeżeli chodzi o wzmocnienie obrony cywilnej i ochrony ludności. Ja wyznaczyłem nam cele konkretne dotyczące odporności na cyberataki, czy na zabezpieczenie infrastruktury krytycznej, czy w końcu wzmacnianie Centrum Bezpieczeństwa. Wszyscy za bezpieczeństwo dzisiaj odpowiadamy. Samorządy też się w ten proces zabezpieczania polskiego bezpieczeństwa włączają.
To było ostatnie pytanie. Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękuję Państwu bardzo. Jeszcze raz. Dziękuję Ci bardzo.